W tym roku mija trzydziesta pierwsza rocznica męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. Kolejny raz spotykamy się w miejscu, które odcisnęło niezatarty ślad w sercach milionów Polaków na całym świecie. Mimo upływu czasu, mimo tego, iż wielu z nas było wtedy jeszcze dziećmi, kultywujemy pamięć tego wielkiego kapłana i rodaka. Przekazujemy młodszemu pokoleniu ideały, za które zginął ksiądz Jerzy. trzydzieści jeden lat temu, gdy wyszła na jaw prawda, gdy ciało naszego męczennika wyłowiono z odmętów Wisły, dreszcz przerażenia przeszedł przez naszą ojczyznę. Wszyscy zadawali sobie wtedy pytanie, do czego jeszcze zdolna jest ludzka nienawiść? To pytanie i rodzący się z nim niepokój jest tak bardzo aktualny po tylu latach również dzisiaj. Dlatego musimy się tu spotykać po to, aby szerzyć pamięć błogosławionego kapelana Solidarności, aby ciągle na nowo przypominać sobie, że wszelkie objawy zła i nienawiści trzeba zawsze i wszędzie zwyciężać dobrem. W tym działaniu i poszukiwaniu dobra nie wolno nam, bracia i siostry, nigdy ustawać, aby się nie okazało, że śmierć księdza Jerzego poszła na marne. Stojąc w tym wyjątkowym miejscu naszej ojczyzny, zadajmy sobie pytanie o sens bycia autentycznym Polakiem i wiarygodnym chrześcijaninem, skoro ciągle nie umiemy spojrzeć sobie prosto w oczy i szukać tego, co nas łączy, a nie tego, co dzieli. Prosimy w tym właśnie miejscu, już dzisiaj, błogosławiony nasz bracie, wstawiaj się za nami, abyśmy zawsze i za wszelką cenę szukali pokoju.
Już teraz gorąco dziękuję wszystkim, którzy przybyli na to szczególne miejsce pamięci i na to bardzo szczególne nabożeństwo modlitwy. Chcę bardzo serdecznie, z całego serca przywitać, co prawda ze względu na cudowną dzisiaj pogodę, bardzo ogólnie, przybyłych gości. Przede wszystkim witam rodzinę księdza Jerzego, pana Stanisława Popiełuszko wraz z małżonką Violetą. Witam panią Teresę Boguszewską, rodzoną siostrę księdza Jerzego. Witam bratanicę księdza Jerzego, panią Agnieszkę wraz z mężem Radosławem. Witamy was bardzo serdecznie.
Ty za nami przeły, który żyje dla Twej chwały, niech rozwija się wspaniały Maryjo. Będziemy Boga Panno Święta, miłości Bożej dźwigać pęty. Nadzieją człowieka grzesznego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Nieustannie uobecnia się na naszych oczach, gdzie cierpią słudzy Boga. Zwyciężaj i dzisiaj.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między
Komuż wzdychać, a
Zapraszamy tutaj do pierwszego.
A dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, tak jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie te trwa. Biały morzem znów skrępowany, ślady łańcuch wisał sztorm, lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności uderzył dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, tak jak wielka dziś twoja rana.